Co ty taka dzisiaj?
Bo mnie wkurzyłeś tym nożem. Wkładasz tak wszystko jak byle jak.
A to co mam z tym masłem zrobić jak...
No wyjąć nóż i zakręcić nakrętką.
A ty zdąży jak spłynie masło orzechowe?
Jak spłynie, no otresz o ściankę.
A pokażę ci, o co mi chodzi, patrz. Afera maślana. I jak mam się tego pozbyć?
Patrz, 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 patrz.
Jak mam się tego pozbyć?
Patrz, pokażę ci.
A!
Proszę bardzo. Do zlewu to zakręcić to i wsadzić do lodówki, bo normalnie nie wytrzymie już.
A to ja z miodu też muszę wyjąć łyżkę i zakręcić? Też mam taką odsadzić?
Też zostawiłeś w miodzie?
No. No, no.
Kurwa, skończ, bo za chwilę wyjdę i nie wrzucę, kurwa, pierdołu, kurwa, będziesz pierdolił. I to sobie porozmawiam o twoich dziewczynach, kurwa mać. Ile można, kurwa? Co za kurwa chłop,
No. Czekaj.
Ja wam coś powiem. Długów sobie narobił sam, bo kurwa nie umiał podatków kurwa popłacić, jak mu pieniądze duże wpływały.
No wpierdalaj cynamon, jedziesz.
Nie, bo się uduszę.
No.
Kopnąłeś mnie?
W życiu, gdzie?
To nie.
Cynamon pierw. Ale dlaczego frajer? Ale to cię dla jaj tu mówię, ja pierdolę, cały czas jest taka beka.
Zostały uszy. Ojej.
Ale w końcu wam pokazuję, nie wstydzi się. Serducha dla Nati, za odwagę, za w końcu pewność siebie.
Czuję się naprawdę, ja naprawdę się tak zajebiście czuję, jaką mam teraz pewność siebie.
Szkoda to w ogóle tragedia.
Słuchajcie, tam, no zobaczcie, tamte włosy były tak, miałam, a teraz kurde.
Równie jaki girl time, girl please, pissing i tak dalej.
I taki profesjonalizm, w ogóle jak salon wygląda, tak aesthetic, tak to się mówi, aesthetic salon wygląda. Naprawdę mega.
Mam pytanie do Natalki, wpłacił 6 złotych, bo jest taka ładna, fajna, a ten grubas nawet pieniędzy nie ma, bo mieszka u jej rodziców, dlaczego Natalka z nim jest?
No. A co mają pieniądze do tym, że mieszkam, czy nie mieszkam, przybywam na razie tu. Ja tu nie mam rzeczy wypakowanych, ja mam tu walizki, wszystko. Ja mam gdzie mieszkać w razie czego, u taty.
No. No, a co to w ogóle za pytanie?
Bo każdy musi mieć dom, no niestety miałem gorszy start. Urodziłem się bez spadku, bez bogatych rodziców.